Cześć Wam, jest niedziela, 19 maj, 7 rano. Miałem wyjechać o 6, ale jak zwykle nigdy mi się rano nie śpieszy. Dzisiaj zabiorę Was do drugiego co do wielkości miasta na Bawarii i głównego miasta Frankonii, czyli Norymbergi. Pogoda, jak widzicie, zapowiada nam się wyśmienita.
Cudownie, to jest naprawdę cudownie.
Także, no co, nic nie stoi na przeszkodzie, tylko jedziemy. Na razie, hej. Ogólnie droga jest niewygodna, znaczy niewygodna. Wygodnie to może być na kanapie, ale jest nierówna. Cały czas góra, dół, podjazdy, zjazdy. Mało jest płaskich odcinków. A tu proszę, taka wisienka na torcie. Czy jakby to powiedział Tomasz Hajto,
Truskawka na torcie.
proszę bardzo, zjazd. Tadam! 12%. To jest niezły, jak pamiętam Hochalpenstrasse. Było 12% i ostro w dół. No to co, jedziemy. Zrobię sobie teraz przerwę i potem dalej. Na razie. Dobra, pierwsza przerwa, 50 km za mną. Pogoda bajka. To tak jak mówiłem wcześniej, <clears throat> nierówna jest ta droga, no ale nic. Jednego gościa ścigałem, ale cwaniaczek na elektryku jechał i jak na podjazdach mi uciekał. Gdzieś tam potem dalej, jak był tam krótki odcinek płaski, czy z górki, to wiadomo, nie miał szans ze mną, ale na podjazdach to sobie pedałował cwaniaczek, nawet się nie spocił pewnie. Ale nic. Do Norymbergi jeszcze jakieś 50 km, czyli połowa drogi za mną. No i nic. Czas na przerwę zjeść banana, napić się jakiegoś, nie wiem, batona zjeść i ruszam dalej w drogę.
No i tyle. A teraz jeszcze powiem dla anglojęzycznych widzów. Ladies and gentlemen, właśnie right now robię sobie przerwę na first banan, po czym niezwłocznie udam się w dalszą drogę. See you do później. Na razie. Hallo, grüß Gott.
Es reicht wieder.
Ja, ja.
3. Und 16 Cent zurück.
Danke.
Bitte. Ciao.
Ciao. Ale czas na drugą przerwę. 25 km do Norymbergi mam. Sporo dzisiaj kolarzy szosowych. Zresztą jedzie tutaj trzech. Mija mnie. Serwus. Fantastyczna sprawa. Mam nadzieję, że na filmiku będzie widać, ilu ich mijałem. A nie wszystkich nagrałem. Pierwszy taki dzień dzisiaj, odkąd jeżdżę, że jest tylu kolarzy szosowych i na tym, i jakim tam. I na czasowych rowerach. A takich miejskich z sakwami, czy jak tam rodzinnych, to w ogóle nie, to ani nikogo. Tam widziałem tylko paru miejscowych przez jakieś tam wioski, jak przyjeżdżałem. <clears throat> No tak to głównie wszystko szosowcy, tam kilku na MTB czy góralach. No i tyle. 25 do celu, zaraz do celu, no do Norymbergi. Pogoda wyśmienita, cieplutko, coraz cieplej. Ja się czuję doskonale. Za moimi plecami, nie widzicie, jest Main-Donau Kanał, tak się nazywa. Pokażę na mapie, to jest przez człowieka zrobiony. No tutaj proszę. O, widzicie, jest na mapie, równiutkie. Barki tędy pływają, nie wiem po co im to, zresztą nie moja sprawa. No a że tylu kolarzy szosowych, to aż banan na buzi jest. O, a propos banana. Tadam. No i tyle.
Wtedy na miejsce będziemy dalej kręcić, działać. No i już, no i fajnie. Nara. No dobra, dojechałem. Jestem w centrum. Muszę przyznać, że mają bardzo ładne centrum tutaj, Norymberga ma. Powiem wam tak pokrótce, pokażę, jak to w centrum wygląda. Teraz pójdę coś zjeść. No i tyle. A jeżeli chodzi o infrastrukturę rowerową tutaj w mieście, to powiem, no to mają bardzo ładne centrum. Tak to skomentuję. Dobra, to do zobaczenia później, idziemy coś zjeść. Co tutaj da? Powiedziałem obojętnie, aby jakaś regionalna. Powiedział, że to, co tam przyniesie, to będzie dobre. Zobaczymy. Poczekam teraz chwilę. Zjem, odpocznę, piwka się napiję, bezalkoholowego. I pójdziemy dalej na miasto zwiedzać. Dobra, piweczko jest. Jakiś pilsner. Tutejsze regionalne piwko. Proszę, tak wygląda. Zdrówko. Kurczę, dobre. Czuć goryczkę, ale bardzo dobre piwko. Zobaczymy, czy będzie jedzenie tak samo smakowało. Wszystkiego się teraz dowiemy. <clears throat> No dobra, przynieśli jedzenie.
Oh, <laughs> okay, I see.
<laughs> Ja. Regionalny jakiś świniak albo coś.
Oh my God. <laughs>
Ja, regional Essen.
Yeah, regular Essen <laughs> is big.
Zobaczymy, jak to smakuje.
Das
Mhm.
Bardzo dobre.
Pysznie jest, goloneczka też, goloneczka też. Przyjdź i zjedz.
<clears throat> Dobra, nim dalej pójdziemy zwiedzać miasto, to sobie chwilę pogadamy. <laughs> Ja sobie pogadam, a wy posłuchacie. Bo jestem gadułą.
Co pan powie?
Ogólnie Norymberga jest dosyć starym miastem. Pierwsze wzmianki były w 1050 roku. Dzisiaj jest ponad półmilionowym miastem. Drugim co do wielkości, jak już wspomniałem, miastem na Bawarii. Ale największym miastem i <clears throat> takim centrum kulturowym i gospodarczym Frankonii, bo to, że jesteśmy w landzie Bawaria, to jedno, ale Norymberga ma z Bawarią, ogólnie z Bawarczykami tyle wspólnego, co nie wiem. Sosnowiec ze Śląskiem, nikogo nie urażając. Nie są Bawarczykami, nie mają języka bawarskiego, tylko po prostu są w kraju związkowym Bawaria leży, Norymberga. To jest Frankonia tutaj. Co jeszcze chciałem powiedzieć? To jedzenie. Bardzo dobre. Muszę tą knajpę polecić, gdybyście byli. To Rathausplatz 6. Jest ta knajpeczka, piwko bardzo dobre, bezalkoholowe, ale bardzo dobre. I <clears throat> to jedzonko, to nie wiem, to była jakaś golonka, ale tutaj coś z ramieniem. Nie wiem, też bardzo dobre, kapitalne, muszę przyznać. Muszę aż zareklamować, bo trzeba... <clears throat> Muszę być uczciwy. Jak jest dobre, to jest dobre i nie ma co. Trochę się zachmurzyło. Zaczyna padać. Mam nadzieję, że się nie rozkręci, bo jeszcze mam 100 km, muszę z powrotem rowerem wrócić. No ale dobra. Norymberga ogólnie w latach 30. były wiece NSDAP, a w czasie wojny było zniszczone w 90% miasto. Tutaj odbywały się procesy norymberskie. Najpierw zbrodniarzy nazistowskich, potem lekarzy nazistowskich, no bo <laughs> broń Boże niemieckich, bo przecież ja nie rozumiem tam, nie to, żebym miał coś do kogoś, ale 1 września na nas nie napadli Niemcy, tylko naziści. 17 września nie Rosjanie, tylko Sowieci. Bitwa pod Grunwaldem też nie była z Niemcami, tylko z Krzyżakami. No i jakoś jak wojska Układu Warszawskiego wjechały do Czechosłowacji, to wtedy byli Polacy. No ale nic, to tak tylko na marginesie. No, miasto odbudowane, ładne.
Tutaj jest pochowany Wit Stwosz. Mieszkał bardzo, bardzo długo tutaj mieszkał. Nie będę tutaj datami sypał, bo nawet już nie pamiętam. Wiem, że przez 20 lat jeszcze w Krakowie mieszkał, ale to za chwilę do tego dojdziemy. I Albert Dürer. To chyba taki najbardziej znana postać w Norymberdze. W XVI wieku, zdaje się, obydwoje tutaj działali. Nie wszyscy wiedzą, ale Norymberga i Kraków, nawet nie wszystkie Krakusy to wiedzą. Norymberga i Kraków to są miasta partnerskie i to mają naprawdę nie tylko na papierze. Chyba są jedynymi na świecie nawet miastami, gdzie mają coś w swoim rodzaju ambasady. W Krakowie jest Dom Norymberski, w Norymberdze jest Dom Krakowski. Także tak tyle tego. No dobra. Idziemy teraz jeszcze zamek obejrzeć. Tutaj w sumie jestem pod nim. Tu się remontują, nie wiem, czy ocieplają, <laughs> czy co. Nie moja sprawa. No, idziemy zobaczyć. No i to, no widzimy się później. Heja.
Hoping for a better life. This time, work it out tonight. Looking down the line.
'Cause we're all under the upper hand. Go mad for a copper grand.
Moja wizyta w Norymberdze powoli dobiega końca, ale to jeszcze nie koniec naszej dzisiejszej wycieczki. Musimy jeszcze 100 km wrócić, że jedziemy dalej. Na razie, hej! Jesteśmy teraz w Roth. Nieduże miasto, ale miasteczko, ale ładne. Jakieś 30 km na południe od Norymbergi. Pokażę wam mniej więcej, jak wygląda. Ładne miasteczko, nie powiem. Stare, nie ma co. Tutaj co roku odbywają się zawody triatlonowe z cyklu Challenge. I tutaj właśnie w 2016 roku Jan Frodeno, niemiecki triatlonista, pobił rekord świata, jeżeli chodzi o czas w triatlonie na pełnym dystansie. Zrobił to w 7 godzin 35 minut, a jest to 3,8 km pływania, 180 rower i 42 biegu, tak więc... A mówię o tym, bo ja troszeczkę bawię się w triatlon i w Malborku w tym roku, we wrześniu. Planuję startować właśnie na pełnym dystansie. Limit jest 16 godzin i jak ukończę, to będę szczęśliwy. <laughs> Będzie dla mnie mega wielki sukces. No a najlepsi robią to poniżej 8 godzin. Tak więc taka... Po prostu są dwa razy szybsi ode mnie. I tyle. Dobra. Zaczyna padać. Niby nie ma, znaczy jest kilka chmur, ale jakoś tak nie wiem, z czego to pada, ale dobra. Lecę dalej. Widzimy się pewnie później. Widzimy się później i tyle. Na razie. Jechałem do Eichstätt. 20 km przed Neuburgiem. Ostatnia moja przerwa, sobie zasłużyłem na porcję lodów i kufelek piwka bezalkoholowego.
O tym mieście tutaj też fajne miasteczko. Zrobię kiedy indziej odcinek. Zrobię taki, nie wiem, tour de okolica, pojeżdżę po takich okolicznych miasteczkach tych wojewódzkich pewnie. To już zmęczenie. No. Nieważne. Po takich miasteczkach pojeżdżę i tyle. Muszę trochę poczytać na temat. A jeszcze tutaj co, żeby coś móc powiedzieć. Bo to, że sobie jeżdżę, zwiedzam, bo lubię jeździć, zwiedzać. Ale fajnie jest też coś wiedzieć na temat miejsca, gdzie się jedzie. Dlatego sobie czytam, dowiaduję się. To taki efekt uboczny. A wiecie, z takimi efektami ubocznymi to wiecie, nie? Jestem w stanie to zaakceptować. No właśnie. Także ja się tutaj posilam. Kończę. Jeżeli jak filmik się Wam podobał, łapka w górę, nie podobał się, łapka w dół, w bok. Trzymajcie się, do zobaczenia na trasie. Hej!